Cześć Wam wszystkim, właśnie idę do mojego samochodu, no jak widać do B M W. Zobaczę, czy powiedzie się aktualizacja, którą mam przygotowaną na pendrive'ie. Trzyma za mnie kciuki mój piesek. Moje auto to B M W pięćset dwadzieścia z dwulitrowym dieselkiem z dwa tysiące jedenastego roku. Zaraz zobaczymy, co to wyjdzie z tej aktualizacji. A więc tak, jestem już w aucie. Zaraz gdzieś tutaj był port. Może odpalę na początek samochód. O, jak pięknie chodzi. A więc tak, włóżmy pendrive'a. W ogóle oprogramowanie, mam z jakiejś tam stronki, to w razie czego podam link w opisie. Wkładam pendrive'a. I co by tutaj zrobić? Może wejdę z chyba ustawienia albo info o samochodzie, już nawet nie pamiętam. Status pojazdu. Nie, to nie będzie to. Ustawienia wejdziemy. Aktualizacja oprogramowania. Wiem, że mam starą wersję, bo to już sobie się upewniłem. Aktualizacja oprogramowania. Multimedia. Telefon. Nie znam się, nie wiem co wybrać. Rozpocząć aktualizację. Może tutaj zrobimy. Włącz zapłon, aktualizacja oprogramowania. Podczas postoju, usługi B M W, funkcja połączenia. Dobra, okej. No i co? Czekamy na aktualizację. Zobaczymy, co tutaj się wydarzy. A tak z ciekawości wam powiem, że wczoraj byłem, yy, na skasowaniu błędów. Zawsze to robię po zakupie samochodu, a ten mam jakoś nie za długo. Kasuję po prostu błędy, żeby mieć tutaj czystą kartę, w razie jakby kiedyś coś się przydarzyło, żeby, żeby był widoczny mój błąd, a nie jakiś tam kiedyś gdzieś złapany. No i tak dwieście pięćdziesiąt złotych za taką aktualizację chcieli. Znaczy w sumie chodziło o mapy, bo gościu powiedział, że mam dziesięcioletnie, czyli od nowości wgrane. Nie wiem, czy za tą aktualizacją idą też nowe mapy. No zaraz tutaj zobaczymy. Chociaż nie wiem, czy poznam.
Do udziału w spisie zaprasza Główny Urząd Statystyczny.
No i co my tutaj mamy? Aktualizacja oprogramowania zakończona, B M W funkcje łączenie urządzenia.
Liczymy się dla Polski.
Okej. No i co?
Teraz w euro nawet osiemdziesiąt pięć złotych za każde wydane pięćset złotych na wybrane telewizory.
Byłoby na tyle. W zasadzie, w zasadzie nie wiem, co mi się mogło tutaj poprawić. Może, może napiszę coś w opisie, no nie będę już tutaj nagrywał jak...
Za sześć tysięcy pięćset osiemdziesiąt dziewięć. Łącznie tysiąc dziewięćset złotych taniej. I do marca nie płacisz.
No na, na wygląd wszystko identycznie wygląda. Ale oprogramowanie zostało zapodane.
Po reklamie.
Jakieś funkcje mają niebawem dotrzeć, jak widzieliście sami. Może coś tu się ulepszy. No i dziękuję za uwagę. Byłoby na tyle. Aha, podam link w opisie, skąd brałem aktualizację.